Poznaj fascynujące metropolie Europy, centra historii, kultury i nowoczesnego życia. Moskwa jest największym miastem w Europie i głównym rosyjskim ośrodkiem o imponującej architekturze. Stambuł obejmuje dwa kontynenty i jest znany ze swojej wyjątkowej lokalizacji i bogatej historii. Londyn to globalne centrum finansowe z różnorodnością kulturową i słynnymi zabytkami. Berlin to ważne niemieckie centrum z zabytkami i tętniącą życiem sceną artystyczną. Madryt to stolica Hiszpanii z imponującą architekturą i licznymi muzeami. Rzym słynie z bogatej historii i imponujących zabytków, takich jak Koloseum. Paryż, miasto świateł, to centrum sztuki, mody i kultury ze światowej sławy zabytkami. Wiedeń słynie z imponującej architektury i bogatej tradycji muzycznej ze słynnymi kompozytorami.